I moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. No słuchajcie, będziemy sobie teraz czyścić Leicestershire z tego, co możemy sobie zgarnąć. I przepraszam, zamknięte drzwi. Przeczytajmy to. A został wygnany. Ale może gdzieś to będzie klucz. Chociaż w sumie ja bym to znowu kłódkę strzelił z łuku i na jedno by wyszło. Tylko że nie mamy czym i nie mamy jak. Popuśćmy może kruka.
I need your eyes, my friend.
I czy tutaj cokolwiek jest do znalezienia? Raczej nie. Będziemy musieli ten kluczyk sobie jakoś znaleźć. Jakoś poradzić. Tylko że on nie może być daleko. Na ten klucz na pewno trafimy, tylko pytanie brzmi kiedy. Póki co prowiant. Może tędy wejdźmy. Nie, opuść się. Ej Boże, opuść się. Dobra, skoro tutaj nie, to chyba teraz tu pójdziemy. Mam nadzieję, że to nie jest ten sam znacznik. Tylko że to jest, no, ten drugi. No i raczej to jest drugi znacznik. Dobra, jak to wygląda? Także w sumie nie wiadomo, to wygląda. To jest pod nami, tak jakby. I tu możemy porozmawiać. A nie, tutaj jest coś. Witaj. Dziennik. Co jeszcze możesz powiedzieć, Umba?
If we ever cross paths again, I know you are someone I can count on. I hope you know the same is true for me.
Okej, czyli właściwie to nic ważnego nam nie mówi. Przydałyby się strzały, czyli jakiś kołczan. Ale tu póki co niczego nie widzę. To jest, zobaczcie, no. Tu coś jeszcze zostało. Tutaj coś się znajduje pod nami, pod naszą pozycją. Jakby tu zaskoczyć? To też mi to nic nie da, ale tu jest zejście. Dlatego z tego skorzystajmy. A tego już nie możemy zniszczyć. Tego witrażu szkoda. Jest tak trochę niekonsekwentnie, ponieważ parę odcinków temu widzieliście, jak niszczyliśmy sobie na spokojnie witraż, a teraz no z tym już nic zrobić nie możemy, a szkoda. Czy tu byliśmy?
Chyba tak. A tu jest ta kaplica. Tylko jak tu pójść teraz? Kurczę. Bo tutaj nic nie ma. Tylko wiemy, że tutaj w pobliżu znajduje się skarb. A jak ten skarb znaleźć, nie wiadomo. Czyli to będę musiał sobie wrócić między odcinkami i znaleźć do niego drogę. Ale to już przy najbliższej możliwej okazji. Ponieważ to jest jakby tam. O, czy to nie ma jednego zejścia? Czy to nie ma w zasadzie pary schodów? Chyba nie. Okej, czyli Depton będzie w tym układzie do przerobienia raz jeszcze. I tu sobie wrócimy w jednym z odcinków kolejnych, może nawet jutro. A póki co, żeby nie marnować czasu, pójdziemy tutaj. O, tu jeszcze zobaczymy, co się znajduje, tak ku przypomnieniu. I tutaj widzę, że nic ciekawego, chociaż... A to gdzie mnie zaprowadzisz? Dawaj, Eivor. Aż my tu jeszcze byliśmy nie raz, nie dwa. Okej, ten możemy zniszczyć, o dziwo. Ten witraż. Tu nic nie wisi, nie, szkoda. No właś, Eivor, właś. Dlaczego to mnie chce zaprowadzić? Ta muzyka mi się tak w ogóle kojarzy z pierwszym Wiedźminem. Z wioską Odmęty i polami. Oraz brzegiem, czyli całkowicie akt czwarty. Okej, dobra, jesteśmy pokonani w tym układzie. Przez to jak tu dotrzeć do tych skarbów. Ale my to sobie jeszcze wrócimy. Ja czas oczywiście poświęcę, posprawdzam co, gdzie, jak. I dowiemy się niebawem. Bo to było to zejście. Dobra, zostawmy to już. I wracajmy na naszą wyspę ulubioną. Na której to coś przegapiliśmy po prostu. To jest tutaj.
Tutaj też muszę wam przyznać, że całkiem nieźle mi się walczy tymi toporami dużymi, dwuręcznymi. Tak zastanawiam się, czy by przypadkiem ich nie rozwijać, te topory jednoręczne. Po prostu sobie zostawić na jakąś inną okazję. I przy okazji, no siłą rzeczy byłyby te topory trochę słabsze, bo po prostu by się postawili na coś innego. A tu właściwie możemy jeszcze trochę krwi napsuć. I może ktoś z nich po prostu ma klucz. Czemu nie? Sprawdźmy. O, tak to zrobimy. Jak to chybił, to on nie wie, nie pytajcie. Okej, ty jeszcze zostałeś. Ale łatwo poszło. Strzały, srebro, strzały. No niestety czytelnica klucza podobne nie jest. Była się z tych liści. Też ten klucz musimy dowiedzieć się, gdzie jest. O, witamy.
Let us join battle together and reap glory's bounty.
No ja myślę, że tak.
Join your blade to mine. Let ring the sword song this day.
Mieliśmy pieniądze, więc mogliśmy sobie na to pozwolić. Po prostu no nie widziałem powodu, żeby jej odmówić. Jeżeli chce nas sama z siebie w boju wesprzeć, no to kimże musiałby być Eivor, żeby odmówić? Chyba to, żeby nie miał pieniędzy. Ale to jest no całkowicie zrozumiałe i coś zupełnie innego. A tak to najzwyczajniej w świecie nie było powodu jej odmawiać. Aha. Jakiś wiking. Pomówmy z nim. Ale zanim to może trochę się poczęstujemy. Oho. Pismo. Co to jest?
Care to sing a song? Helps me pass the time. Come here, Raider. Have a sit with me. Here's
That song. You have spent some days in a longship.
Oh, many. <laughs> You see this salt-blasted hair? It took a pummeling over the years, all that seawater. Feels like hay now.
Better keep away from the horses then.
Ha! You are very quick, and sturdy by the looks of you. But you are not from that Ragnarsson camp there in Repton. I would have recognized you.
I belong to another clan. What are you doing away from yours?
I have been cast out. Too old, too frail. Dead weight, as they say. I will have to get used to watching the sights of war from afar now.
No shame in that. Not many of us can say they lived long enough to simply retire. You have earned it.
But have I? Or have I missed my chance? I thought I knew what lay ahead, but now that is foreign to me.
Embrace it. Sail the seas. Write your songs and bellow out in the winds. Sounds nice to me.
You are far too young to speak so wise. There is a bright future for you and your clan. I would like to add to it. Take this key, and if you find yourself in Repton, seek out my quarters near the docks. There is a large tree out front. Inside you will find a few of my most prized items. Take them. I no longer have any need.
You honor me.
Call it a gift from the old guard to the new. Odin guide your way, young Drengr.
Okej, no i proszę, to jest w tym momencie chata Skadiego. No to skoro daje nam klucz od swojej chaty, to czemu nie?
I should keep an eye out for this old raider's home if ever I am in Repton.
Czyli sobie mogliśmy szukać, bo i tak, i tak tego byśmy tu nie znaleźli. A właśnie, a co jest z tym znacznikiem jeszcze? Czy mogę z nim porozmawiać jeszcze na jakiś temat, czy po prostu będę musiał wrócić, jak wezmę sobie od niego rzeczy? Nie no, chyba jeszcze mogę z nim porozmawiać, a szkoda. Dobra, wracamy w tym układzie do Repton. I tam po prostu spróbujmy tą chatę sobie otworzyć i zgadnąć, co już nie jego, a obecnie nasze. Tylko teraz, która to była? Tam dał nam instrukcję, ok. Ale to będzie to. Ten znacznik złoty poniżej jest z tego, co mi się wydaje, na te podziemia.
A tymczasem, jak to okaże się jednak nie być tym, to dopiero się wtedy będziemy martwić, ale póki co... Nie no, słuchajcie, no wszystko się zgadza. Okej, powiedzieć, że jestem dobrej myśli, to jakby nic nie powiedzieć.
This must be that old raider's place. He said he wanted me to have his things.
No to to jest to w tym układzie Eivor. Dobra, zbierajmy to. Gwoździe.
This crate is filled with songs. Must have taken a long time to write them all out. I should return this crate to the old raider.
Dlatego tam mamy znacznik jeszcze. Takie trochę to w sumie słabe, że
Is that everything?
musimy z tym latać. No ale w sumie mała cena za dość sporą ilość znajdziek, które nam się przydadzą do rozwoju Eivora i po prostu nam pomogą. Nie, to może nie tak. Okej, weź to odłóż. Tylko co mi to dało? Bo mam wrażenie, że raczej nic. Okej, mniejsza o to. I gdzie jest ta skrzynka? Czy to do domu wróciło? Kurczę, jeżeli tak, to trochę czasu zmarnujemy. A jeżeli nie, to jesteśmy ślepi. Okej, jest w domu. Motyw podobny jak w Monster Hunter, gdzie... Oczywiście World, gdzie jeżeli upuściło się lub odłożyło jajo potwora, to zadanie musieliśmy wykonywać od nowa. To nie była porażka czy coś, tylko najzwyczajniej w świecie no nie mieliśmy przedmiotu, więc musieliśmy po niego pójść raz, raz jeszcze. To jest tylko pytanie, jak tam się dostać? A, no właśnie. Czy gdyby to dało na tą łódkę, to nic by się nie stało? No i zobaczcie, to mi znowu zniknęło. Tego musimy to jeszcze raz odebrać. Aż będzie podejście w tym odcinku na tą misję ostatnio obiecuję. Natomiast ogólnie, jeżeli teraz to też zniknie, to tych podejść jeszcze kilka będzie. Dopóki nie zrozumiemy jak i dlaczego.
Dobra, bierz te listy, jego twórczość całą. I idziemy. Tak. W porcie znowu jesteśmy. I już wiemy, że z tym się nie przepłynie. Chociaż, a może możemy tym pokierować? Okej. Tutaj sobie stoi, no w porządku. To akurat fajny motyw. Dobra, puść ster. I bierz skrzynkę. Oddajmy mu to. Będzie trochę więcej punktów doświadczenia zawsze. Tam jest. No to już będzie płytko, więc możemy tak sobie po prostu przebiec. Czemu nie? Tylko że w tym miejscu bym chciał, tu gdzie widać dno. Dobra. I połóżmy tutaj. Żeby nie było wątpliwości. Dobra, usiądź ponownie.
These are some trinkets you left behind, old man.
Ah, you've come back. Why are you wasting your time with me?
This crate has all of your written songs. This is not a gift I can accept or repay. You will want to revisit these someday. They should stay with you.
I had forgotten all about them. Something to work at on this new journey of mine.
You have only the setting sun to tell you when to stop.
And maybe not even then. That is twice you have earned my admiration. Please, tell me your name.
Eivor.
Eivor. If the gods will it, I will find my seat at Odin's table before you. And there I will speak of you so that when the time comes to claim your seat, they will greet you by name. Farewell.
Okej, trochę to zajęło. Ale chociaż jest zrobione. Tajemnica kolejna do odhaczenia. I jest poziom, więc... Skoro jest poziom... I chciałbym mieć jeszcze pasek adrenaliny. Kolejny, to w tym układzie musimy tu awansować. Tą umiejętność.
I teraz tą. I tutaj będzie atak dystansowy, walka wręcz, dystans, skrytobójstwo i dopiero umiejętność. No spoko, czemu nie? Spójrzmy jeszcze na mapkę. No tutaj mamy parę rzeczy do zgadnięcia, więc przejdźmy tam. Tak myślę, że może jutro pójdziemy w Repton do tego brakującego skarbu. Czemu by nie? I tak nie będzie jakoś, myślę, że Madagascar nam zajmie, no, jeszcze jakiś czas. I kolejne prowincje też trochę zajmą. Tutaj zauważmy, że w jednym z odcinków, czy chyba w poprzednim, była mowa o Oxfordshire, czy jakoś tak. Ja sobie chętnie zobaczę, na którym to jest poziomie. Już tam mieliśmy 90, 90 moc. Nie jest źle, wschodnia Anglia jest już w naszym zasięgu. Chociaż teraz się nie mogłem wystękać, ale to będzie jakieś zadanie główne, tak mi się wydaje. Dlatego to sobie jeszcze zostawmy. Bo tutaj i tak, i tak mi się wydaje, że prędzej czy później będziemy musieli pójść. Wolałbym prędzej na kolejny sojusz, ale jeżeli nie, jeżeli to jest zwykła prowincja, księstwo, hrabstwo, nieważne, tak po prostu, żeby sobie trochę podbić poziom, to dawajcie tam pójdziemy. No bo czemu nie? Możemy tylko zyskać. A to, że wczytamy sobie grę parę razy, to bardzo mała cena. Dobra, olejmy ich. Nie ma co sobie głowy zawracać. I tu mamy te znajdźki chyba. A nawet chyba na pewno. Tu są dwa bogactwa i w pobliżu jest rzymski artefakt. Ok, pierwszy wyeliminowany. Ok, to Goliat. Z takim jednym dużym już raz walczyliśmy. I zbyt przyjemnie nie było. Dobra, spamuj go. Kurczę, tyle zastrzeleń do niego. Ale już go możemy obijać. Uuu. Zobaczcie, ile punktów. 450 za niego.
Jest to niedorzeczna ilość. Mamy strzały i węgiel. Czyli on sam sobie miał jakieś bogactwo. Dobra, teraz wy. I te strzały sobie zgarnijmy. Okej, twoja kolej. Gdzie uciekasz? Dobra, on do nas jak i tak wyjdzie. To jestem bardzo spokojny. A tymczasem jest to kolega nowy. Tylko że się boi. To tylko widzisz? Okej, dostał po plecach. I znaczka jest na górze. Jak to możemy wejść? Tak, spróbujmy. Tam mamy to. Runa deszczu, skóra i runa żelaza. I to jest już coś. I tu ktoś jeszcze został. Proszę, dwójeczka jest.
You'll be a puzzle! Stomp on the maggot!
Ale no, raczej nie chcieli z nami walczyć. Raczej wiedzieli, że jak Eivor się do nich dobierze, to no, ziemia będzie bardzo lekka, ale to potem jak przyjmą do siebie jeszcze kilka ciosów. Czy to jest pod ziemią? Okej, jak tam wejść? Bo tutaj jednak wątpię, że jest jakaś kopalnia odkrywkowa czy coś, więc możemy jednak mieć z tym drobny problem. Ale jest też opal w pobliżu. A opal jest tutaj. Nie uciekaj. Dobra, ten padł. I jak to pod ziemię wejść? Kurczę. To naprawdę świetne pytanie.
What see you, old friend?
Tak, tu jest znajdźka, ale co mi to da? Jeżeli nie wiem, gdzie jest wejście, to mi to właściwie nic nie da. Ale gdyby tutaj pójść tą stroną, to kto wie, może. Dobra, już, spokojnie.
Starczy śmierci dla każdego. No okej, sobie poszukajmy, no bo naprawdę to lepszego pomysłu już nie mam. Jak trzeba to będzie coś wysadzić, no to spoko, da się zrobić.
Game's up!
Ale wpierw musi się jednak wiedzieć, gdzie to jest. Okej, kolejny. A nawet drugi. No i patrzcie, złapał nas. Cwaniak.
I'll take you!
No! Don't come near me!
Dobra, chodź, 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 koleżanko. I tu nam ktoś jeszcze groził, że nas wykończy. No, nie sądzę. Jak tu wejść? Nie mam pojęcia. Czy tu jest może coś podwieszone? No, niekoniecznie. Z tym też tylko nie możemy zrobić. No to myślę, ale jeszcze jak to zrobić? Ale bo wiecie, mówię, ja na to pomysłu nie mam w tym momencie. A tu jeszcze są nowi koledzy. To chodźcie.
<laughs> Look what I caught!
O, to może tak?
Another customer served!
Dlaczego ja w ogóle to nic zrobić?
You'll be a puddle!
Okej, ciekawie. Tak słuchajcie, no w tym układzie ja wam za uwagę bardzo dziękuję. Ja to pokombinuję, którędy można się w to miejsce jak najszybciej i jak najlepiej dostać. A tymczasem dla was C, trzymajcie się, pa pa.